Wygląda, jakby Flagman grał jednego zawodnika więcej. Kapustiński, Litni. Serhii Litni łamie tutaj do środka, jest strzał, jest piękny gol! Ależ to zrobił Serhii Litni, no i pokazuje, że ten... Przejęli piłkę wicemistrzowie poprzedniego sezonu. Astapowicz. Paweł Malczuk, Astapowicz, pozwala teraz grać dalej sędzia. Kapustiński, Kapustiński! 2-0 dla Flagmana. Szósta minuta i podwyższone przecież dwóch faworytów do tego, aby założyć mistrzowską koronę w tym sezonie. Teraz piękna bramka Denisa Lebida, 3-0. Tracąc piłkę w taki sposób, znowu dają się teraz zamknąć w polu karnym. Kochmarow, szut jak od razu z pierwszej piłki, to jest gol numer 4. Podawał, podawał, a wreszcie sam strzelił Oleksij Dobrowolski. Ląduje spokojnie w rękach Władysława Panczyszyna. Baranowski. Baranowski przepchnięty jednak przez Diejewa. Żawaranak. Diejew. Diejew, dobra teraz piłka. No i teraz jest okazja, Paweł Audziuk. No w końcu wychodzi coś po stronie BFC. Do Aleksieja Dobrowolskiego, ale poradził sobie z tym strzałem na raty Żawaranak. Teraz bardzo ładna akcja BFC, jest okazja, sam na sam i gol! I jest 4-2 i Harastapowicz pokonuje Władysława Panczyszyna i dokładnie. Także Serhii Litni, jest okazja, Artem Sedelnik już tam się do strzału szykował, ale gdzieś mu tą piłkę wyłuskał Kapustiński. Kapustiński rozpoczyna teraz kontrę, Talaszczuk, Talaszczuk, Litni, Talaszczuk, Żawaranak, fantastyczna interwencja bramkarza BFC, sam na sam tu brał chyba najgorszą możliwą opcję, mając Astapowicza i mając jeszcze Diejewa, właściwie sam podał do Panczyszyna. Astapowicz teraz piłkę odbiera i znowu podanie na Audziuka. Audziuk sobie poradził! Władysław Panczyszyn, no w takich momentach właśnie błyszczy tutaj bramkarz Flagmana. Kluczowa interwencja. Zmiany w drużynie Flagmana. Pojawia się ten, który miał parę minut temu 100% sytuację, czyli Mackiewicz Aleksandr. Właśnie do niego piłka, Talaszczuk z półobrotu zablokowany, jeszcze Aleksandr i teraz już trafia. 5-2, no wreszcie mogą odetchnąć trochę. No i tutaj jeszcze szuka nadziei BFC w Diejewie. Astapowicz nie był w stanie przepchnąć Litniego, Kapustiński ma po swojej prawej stronie Talaszczuka, wybija jednak Litni! I Serhii Litni zdobywa szóstą bramkę drużyny Flagmana. Paweł Audziuk, Sedelnik.
Malczuk, Diejew, teraz duży błąd. Kochmarow, Michajlo Kochmarow przekłada sobie jeszcze rywali. I teraz rzut jak Kochmarow, ależ rozmontowali defensywę BFC zawodnicy Flagmana. Ali się w tym obrońcy BFC, minuta i 7 sekund do końca. Szuka jeszcze Flagman bramki ósmej. Panczyszyn z dystansu. Oj! Władysław Panczyszyn ma swojego gola. Kochmarow, czy teraz uderzy w tą samą stronę, czy jednak spróbuje ją zmienić? Kochmarow teraz w drugą i teraz już skutecznie 9-2. No, może się wściec Jahor Żawaranak.